Siemanczko, z tej strony PoRnUng. Dziś sobie zagramy w minigierkę kolejną na moim kanale, CraftBros. Yy, o co w tym chodzi? No to chodzi o to w tym, że mamy różne klasy do wyboru. Możemy być pająkiem, creeperem, yy, endermanem i różnymi stworkami. I o to chodzi, że jest nas czterech na arenie i musimy się wszyscy pozabijać. Znaczy no, kto ostatni zostanie na arenie, ten wygrywa. To może przejdziemy od razu do, do gry. Jeśli będzie wolna arenka. Tutaj? Nie. Full. O, jesteśmy na jakiejś. O, już ktoś doszedł, jakiś pan Lodzik. <laughs> Bardzo fajny nick. Ja tylko sprawdzę jeszcze, czy mi się wszystko dobrze nagrywa. Tak, wszystko, słychać mnie. Okej. No dochodźcie, więcej ludzi niech dojdzie, bo... Co, we dwóch będziemy grać? A jeszcze klasy sobie nie wiem. Tu mamy klasy, mamy Witchera, Creepera, Kaktus, nie wiem, o co chodzi, ale skupi. Ja zawsze biorę Endermana. Dobra, zdążyłem. Od razu się naporzamy, nie? O, tu jest. Na dole. A to może już wyjdę tam przed ten, przed sam. No cześć. No cześć. Chyba nie wie, o co chodzi za bardzo. A, zdążył się te teleportować. Ile on może mieć tego życia, no? Ha, czyli już zginął. No bo jak wiecie, to perełki odbierają za ży- ten życie. Za strzelanie. No i mnie teraz zabił bardzo fajnie. Bij! Bić go! No kurczę, no. No dobra, bo jesteśmy. To nie, to jest ta wieża? To jest ta wieża. Od razu sobie może o tak pójdziemy. O, tak zaskoczenie. Co? Zeszliśmy na dół? Czy... A nie, bo on był jeszcze wyżej. Okej. Gdzie on jest? O, dobra. Chodź tu. Patrz, no i, no i nie zejdzie. Tylko ja muszę tak zrobić. Kurczę.
No nie! Pali się. No jak mogłem przegrać? Zostały mi dwa życia, a on ma... Pan Lodzik ma cztery życia. Jakim fartem? Dobra, może teraz perły nie będę używał, bo to już życie sobie. Czyli się gdzieś tepnął? Kurczę. Gdzieś jest pod nami. No jak ja takich ludzi nie lubię. Pali się. To, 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 to. Nie będzie słychać moją klawiaturę, ale chyba nie będzie nic wam przeszkadzało, nie? Ile on może mieć życia? Co? Jak mógł wygrać? No to... Mhm. Pierwszą arenkę w takim razie przegraliśmy. No coś poradzić. No to może... Wyszłem na to... O, dobra, jest jakiś golem junior. To teraz może jakąś inną klasę prezentuję. Mm, Blaze, Blaze ma jakąś płonącą pałkę, Blaze Roda. I łuk ma. Jeszcze Spider jest dobry i zombie. To ja teraz tym razem sobie wezmę zombie. No okej. No nie. Hotaru doszedł. Grałem już kiedyś z nim. No i ten, ten pan Lodzik jeszcze. A no to będzie fajna gierka. Pewnie znowu przegram. Hi. Jak to jest mapa? To jest mapa ta. Nie, to ja sobie wezmę Endermana. Enderman może tam skakiwać i to wkurza niektórych. Ło! Pan Lodzik! Co? No i mnie zabił, fajnie. A! Spadliśmy z naszego błędu. Ale jest. Pojawiliśmy się. Uciekać! He, daliśmy, daliśmy rady. To jest też niebezpieczne. O! Chciał mnie bić już. O, tam ktoś jest, ale poczekamy, aż mi się życie zregeneruje. Teraz się tam tepam.
No, no, kurde. O! Dwa serca. Hardcore. Nie. Idź stąd, idź. No i nie przegraliśmy, fajnie. O! Cześć. Nara. Mhm. Więc, o! Myślałem, że już przegraliśmy, nie? Trafiłem? Chyba trafię. Dobra, trafiłem. Mam strasznego farta. Słaby jestem. Ale trzy życia, no to chociaż nie jestem ostatni. No, czyli się zabiłem. Pozostały mi dwa życia. Gdzieś tu jest. Albo? Albo nie. Mhm. Hotaru wygrał, znaczy opuścił grę. Zombie nie idzie wy wygrać tak na łapki, bo on jest silny. Strasznie silny. O, i co? No i przegraliśmy. No kurczę, znowu. Hmm. To może jeszcze jedną? Jeśli będzie wolno? Dobra, ostatnia arenka zaczyna się za chwilkę. sto dwadzieścia sekund. Dobra, ja sobie teraz wezmę. Jaka to jest mapa? Kurczę, gdzie to się można spojrzeć? Ta. Dobra, to na tą sobie wezmę zombie. Mam jeszcze tylko dwie minuty. I obyśmy zdążyli. A jeśli nie, no to zakończymy od razu odcinek. No już trzy sekundy, dwa, jeden. Myślę, że chociaż raz się nam uda wygrać. Dobra, nikogo nie ma. Ktoś tu jest. Tu, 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 kaktus też jest nawet dobry chyba. No! Ale bije. Będziesz się bił? Patrz, pruje się. No skąd on to bije? E, coś czuję, że szybko przegramy.
Albo ja się klepać nie umiem, no kurczę, bolej. No nie, gdzie on jest? Nie! Dobra, to chyba będzie taka szybka runda. Nie chcę tu. No i tutaj się wejść nie da. No nie! Ej, skąd on tu? Dobra, w takim razie kończymy ten odcinek. Był krótki, ale chyba nic nie szkodzi. Ja się z wami żegnam. Zostawcie lajka i suba. I komentujcie. Na razie.